Lista rzeczy do zrobienia przed świętami bardzo długa, ale część już wykonana. Ze słodkości sernik, pod spodem piernik, świeżo ukończona ryba po grecku, w warzywach. A teraz czas na koronne dla wielu ciasto, czyli makowiec. Farsz już przygotowany. Co jest w tym maku?
piętnaście deko masła, trzy czwarte szklanki miodu, bakalie,
Co jeszcze przychodzi do tego maku?
cztery jajka,
I trzeba ubić pianę z białek?
pianę z białek, żółtka do, do wystudzonego maku.
No to dobrze, to teraz po kolei. Co trzeba z tym makiem zrobić? Najpierw go trzeba sparzyć.
Trzeba go wypłukać. Mak trzeba wypłukać w zimnej wodzie dwa trzy razy. Odlać na sitku. Najlepiej zalać gorącą wodą i niech on tak pyka sobie na gazie pomalutku z godzinę. Później go odlać na sito. Niech dobrze odcieknie, można go nawet przycisnąć. No i skręcić dwa, w sumie trzy razy. Ale jak przy trzecim mieleniu dodać trzy czwarte szklanki cukru. Jak trzeci raz będzie mielony mak.
Cukru kryształu.
Cukru kryształu.
Trzy czwarte szklanki przy trzecim mieleniu. Oczywiście mieleniu przez maszynkę. Może być ręczna, może być elektryczna.
Przez maszynkę elektryczną. Jak już zmielony mamy mak, dajemy do rondla piętnaście deko masła, bakalie, zapach, miód. Trzy czwarte szklanki miodu. I podsmażamy ten mak około no, piętnaście minut. Mieszając, żeby się nie przewarło. I odstawiamy. Jak nam wystygnie ten mak, dodajemy trzy cztery żółtka, to zależy od wielkości jajek. Jak duże jaja, wystarczy trzy, jak małe to cztery. Żółtka bezpośrednio do maku, bijemy pianę, mieszamy to razem z pianą i jest gotowe do smarowania.
I to wszystko.
Tyle, jest wszystko.
Czyli farsz gotowy i teraz trzeba zrobić rzecz najważniejszą, ciasto drożdżowe.
Ciasto. No.
To zabieramy się do pracy. Bardzo przydaje się mieć w domu szklankę miarówkę, której objętości jesteśmy pewni. Ta, którą teraz widzicie, to klasyczna dwustupięćdziesięciomililitrowa szklanka. Półtorej szklanki mleka do rondelka.
Tak.
I co dalej?
Pół szklanki oleju
Dodajemy do tego mleka.
do tego mleka.
Wszystko jedno jaki olej?
No, kujawski, wszystko jedno, byle nie oliwę. Olej kujawski czy polski, jakikolwiek olej.
Dobrze. I wlewamy do mleka.
Wlewamy do mleka.
Oczywiście mleko jest zimne, jak widzieliście, było nalewane prosto z kartonu.
Tak. I teraz stawiamy mleko na gazie i z tym olejem go lekko podgrzewamy, nie żeby się nie zagotowało i nie było za gorące. Na tak zwany palec, ja będę mieszała palcem i odpowiednia temperatura, bo jak jest za gorące, to drożdże się nie rozpuszczą.
Czyli ma być takie nie zimne, nie gorące, letnie.
Takie letnie, złamane mleko.
To czekamy, aż to mleko się złamie. Za chwilę do tego mleka dodamy pół szklanki cukru kryształu oraz całą paczuszkę drożdży, czyli dziesięć deko. Cukier już wsypany. Do tego dodajemy jeszcze cały cukier waniliowy.
Mieszamy. Niech się cukier troszkę rozpuści.
Rozdrabniamy drożdże. Uwielbiam ten zapach. I one się teraz ładnie w tym mleku rozpuszczą.
I one się teraz rozpuszczą. Szykujemy się do przesiania mąki i zarabiania ciasta.
Przesiewamy mąkę.
Około pół kilo mąki tu jest w tej chwili. Ze szklanki.
W tym, w tym przesiewaczu jest około pół kilo, a potrzebujemy przesiać ile?
sześćdziesiąt deko, to jeszcze trochę.
sześćdziesiąt deko. I z tej mąki planujemy zrobić, a raczej z tej ilości maku też. Ja pokażę jeszcze raz ten mak. Planujemy zrobić dwa makowce zawijane, zgadza się?
Tak.
Ale ciasta zrobimy na ile?
Z tej porcji wychodzi na trzy, trzy porcje. Na trzy części podzielę ciasto.
To po, to po co nam będzie ta trzecia porcja? Co, co z niej można zrobić? Jeżeli już nie,
Z cynamonem, z truclem upiec, babkę, no cokolwiek.
to z czym zrobimy? Z cynamonem?
Z cynamonem może.
Dobrze.
Ale tu na kupce mam więcej mąki odsiane, na tak zwaną podsypkę, gdyby tu było za mało. Bo nie wiem, ile to zabierze.
Jasne. A jaka to jest mąka akurat poznańska?
Robimy. Poznańska
Czyli to jest przemiał pięćset.
pięćsetka. Robimy dołek w mące i bierzemy jajka jeszcze. Dwa żółtka.
Dla niewprawionych wiadomo, że trzeba w miarę starannie to zrobić, żeby żółtko od białka oddzielić.
A. Tak. Niekoniecznie do drożdży dajemy, ale można. Jedno całe jajko.
Od razu do drożdży.
Skorupki wyrzucamy. Płuczemy ręce. Białek. I teraz zarabiamy ciasto. Lejemy drożdże z mlekiem, z jajkami do mąki.
Po troszeczkę, po troszeczkę, od razu zarabiając, zagarniając tę mąkę.
Po troszeczkę, po troszeczkę. Zagarniając mąkę, tak jest.
Już wiadomo, że trzeba będzie jej pewno troszkę dodać.
Mąki dosypać, tak. Chociaż może nie do końca, zobaczymy. Jednak będzie więcej mąki, jak sześćdziesiąt deko potrzeba.
Albo może łyczek więcej mleka.
No bo było łyczek więcej chyba.
Wygarniamy wszystko z tego rondelka.
I zarabiamy dalej ciasto.
Co lubi ciasto drożdżowe?
Tłuszcz.
Czego jeszcze potrzebuje, żeby było naprawdę dobre, żeby ładnie wyrosło?
Musi się go długo wyrabiać. Bardzo.
Trzeba je długo wyrabiać i nie można żałować ręki.
Dosypuję. Tak, siły nie można żałować. Na razie nie wychodzi, ale wyjdzie. Wyjdzie na pewno. Dobra. Trzeba przygotować poprawkę nie sześćdziesiąt deko mąki, a kilogram mąki. Z tej zawartości mleka.
Czyli generalnie zasada, ile, ile tutaj zabierze mąki, tyle dajemy.
No prawie. Tak.
A jaka ma być konsystencja tego ciasta ostatecznie?
No taka jak w tej chwili, jak na pierogi.
Jak na pierogi. Czyli miękkie, elastyczne.
Miękkie, elastyczne. Trzeba go dobrze wyrobić.
To na pewno kilka minut musi potrwać.
Musi potrwać.
A czy można nim rzucać?
Można nim rzucać, można, można go klepać drewnianą łyżką, nabijać mu dużo powietrza.
Uderzać?
Wtedy będzie ładniej i szybciej rosło.
To w takim razie wyrabiamy, tak?
Tak.
Sprytny skrobak plastikowy, silikonowy.
Silikon. No, taki poręczny bardzo. Obracamy ciasto raz w jedną, drugą stronę, raz w drugą. Na przemian.
Gdy już je wyrobimy, ono będzie musiało jeszcze
Troszkę podrosnąć.
troszkę podrosnąć. Ile trzeba mu dać czasu?
A tak na oko, jak się po jedna trzecia objętości, jak się powiększy, to już można rozwałkowywać i, i pakować mak i zakręcać.
I oczywiście musi leżeć w cieple, o tym wszyscy muszą pamiętać.
No.
Nie w jakimś przeciągu czy chłodzie.
Zawsze ciasto drożdżowe ciepłe musi być. Wtedy drożdże szybciej pracują.
I wtedy wyrośnie.
Tak. Tak robię, by się dobrze składniki połączyły. A teraz jeszcze taki myk, co mnie nauczyła siostra moja kochana. Przekroimy to na pół i w to, w ten sposób jeszcze wyrobimy.
Czy chodzi też o to, żeby je lepiej napowietrzyć?
Tak. Ciasto, gdy naciskamy, nie wiem, czy widać, dołek wraca i wraca, czyli jest ciasto dobrze wyrobione.
Tak, widzimy, robi się dołeczek i wraca.
Można mu dać odpocząć.
To czekamy, aż odpocznie i zwiększy swoją objętość o mniej więcej jedną trzecią.
Wtedy będziemy robić resztę. Trzecią.
Śliczne, pachnące, żółciutkie. Lubię takie nawet surowe.
W tych dwóch blachach um,
Ciasto rośnie w oczach.
możemy jeszcze raz, tak na chwilę, nie wolno, ale o, piękne. W tych dwóch ciemnych blaszkach będą makowce. Oczywiście ich kolor nie ma najmniejszego znaczenia, po prostu tak się złożyło. Natomiast w jaśniejszej upieczemy to ciasto drożdżowe z cynamonem. Zeszyt naznaczony długoletnim doświadczeniem. Zmienne koleje losu. Mam zaznaczyć w miarę trzy równe części. Podobno mam dobre oko. Wydaje mi się, że tak powinno być dobrze. Proszę dokonać korekty, jeżeli jest źle.
Musi być dobrze.
Dzielimy ciasto na trzy części. Super wyrosło.
Ale piękne ciasto. Mm.
Mm, jest wspaniałe, naprawdę.
Uch, ale piękne ciasto wyszło.
A jaki zapach.
Z tej środkowej części zacznę pierwsze robić.
Zobaczcie, jakie napowietrzone, wspaniałe. Będzie po prostu tak dobry makowiec.
Resztę ciasta kładę na talerz. Pod ściereczkę, żeby nie obsychało. Ono jeszcze urośnie. A teraz bierzemy i się rozwałkowujemy. Podsypujemy szafkę mąką. Bierzemy wałek i jedziemy.
Na jaką grubość to trzeba rozwałkować?
No nie wiem, sama nie wiem. To tak na oko robię. Nie wiem, nigdy się nie zastanawiałam.
Chodzi o to, że kiedy nałoży się warstwę maku,
Żeby nie, nie przebił mak ciasta.
właśnie o to chodzi. Czyli nie, oczywiście nie rozwałkowujemy na takie cienkie jak na pierogi, tylko znacznie, znacznie grubsze.
Grubsze. I po prostu staramy się placek na długość blaszki wywałkować, a później go poszerzyć. Więc będę robiła przymiarkę właśnie. No mniej więcej długość blaszki jest. Teraz będę go...
Jest, jest troszkę dłuższa, ale przecież końcówki zawija się pod spód.
Ale się zawija, tak.
Wałkowanie ciasta drożdżowego to jest czysta przyjemność, a jedzenie jeszcze większe. Nie ma się co śmiać. Taka jest prawda.
Zwłaszcza dla tych, którzy lubią surowe ciasto jeść. No to byśmy mieli na tyle. Teraz po krótszym boku, jak mówi przepis babci Danusi, kładziemy mak i jeszcze troszkę nadajemy korektę i turlamy.
I to jest zawsze stresujący moment. Mogą się...
Dzielimy sobie mak na pół.
Dzielimy mak na pół.
W wielkim przepadzistym rondlu.
Ale ważne, żeby rondel, w którym ten mak szykujemy, był taki, żeby się w nim mak nie przepalał, bo on ma skłonności do tego.
Tak.
Więc nie jakiś stary wysłużony, w którym nam się już wszystko przypaliło, co mogło w ciągu lat użytkowania. I połowę tego maku nakładamy na rozwałkowany drożdżowy placek.
Placek. No chyba myślę, że jest połowa, nie? Podzielona. Uważasz, że jest połowa?
Wygląda mi na to, że jest połowa. Rozprowadzamy mak po całym placku, czy po prawie całym, oczywiście to nie od brzegu do brzegu, tylko tam zostawiamy delikatne odstępy.
Margines. Ciężko się mak rozprowadza bardzo na cieście, bo żeby dziur nie porobić, wiesz?
A ciasto jest y, elastyczne, więc
Elastyczne bardzo, tak.
trzeba to robić w miarę delikatnie, aczkolwiek skutecznie.
I popatrzeć, czy wszędzie jest równa ilość maku. Może się trafi, że jednym więcej, drugim mniej.
Popatrzmy okiem kamery.
Wydaje mi się, że nie ma jakichś dużych różnic.
Gdzie jest więcej?
Jest w miarę równo. O, tam teraz dobrze, że poprawiłaś. Jest dobrze.
Teraz ponowna przymiarka. Ma być dobrze. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Zawijamy. Od razu można podgiąć właśnie te brzegi.
Boki. Tak.
Świetnie się zwija ta roladka. I musimy włożyć do blaszki tym,
O, właśnie, że tutaj niepotrzebnie to zrobiłam.
tym spawem, że tak powiem, do dołu czy do góry? Czy to nie ma znaczenia?
Do góry. Idę do dołu.
Do dołu.
Tu poprawka, musiałam zrobić poprawkę. Bo przy końcu nie można takich robić zaszewek. No bo widzisz, co się robi.
Mhm. Dobra myśl. Ciasto wtaczamy na papier. Odpowiednio układamy.
Tak. Trzeba go przemieścić i tyle.
Jasne.
I on na pewno pęknie.
Odwieczny problem, że makowiec pęknie, a ja uważam właśnie, że musi pęknąć, bo to, co jest <laughs> pęknięte, jest najsmaczniejsze.
Pięknie wlazł.
Jest idealny. Możemy pokazać? Wspaniały. Spróbuję jeszcze pokazać w ten sposób, żebyśmy widzieli, ile jest od górnej krawędzi blachy i zobaczymy, jak urosną w trakcie pieczenia.
Jeszcze troszkę pod... A jeszcze jak, jeszcze tro... jak troszkę urosną, to je pobiałkujemy.
Żeby się ładnie błyszczały.
Tak.
Pierwszy gotowy.
Pierwszy gotowy.
Za chwilę bierzemy się za drugi.
Na ten dodatkowy placek wysypujemy cynamon,
Ja rozprowadzę go zaraz ręką.
żeby nie było tak, że gdzieś go w ogóle nie ma, a gdzieś jest nadmiar.
No.
Oczywiście, jeżeli ktoś na przykład nie lubi cynamonu, no to może być kakao, ale raczej ym, chyba wtedy takie słodzone już, nie to zupełnie gorzkie, bo no chyba, że ktoś takie lubi, to wtedy oczywiście nie ma żadnych przeszkód.
Kakao. Tak.
No a przecież mógłby też być jakiś, mogłaby być jakaś marmolada albo powidło. A ponieważ zostało jeszcze, została jeszcze garść rodzynek, to
Kto trafi?
kto trafi, będzie miał szczęście. Siłą rzeczy ten ym, wałeczek jest
Mniejszy.
mniejszy, no bo oczywiście jest tylko posypany cynamonem, a nie napełniony farszem makowym.
Chudszy. Mak.
Tak. Trzeba go tu trochę
Pomolestować. Pozawijać.
poukładać, pozawijać. I teraz będziemy już miały te trzy rolady gotowe. Czy od razu wstawiamy je do piekarnika, czy jeszcze muszą chwilę porosnąć?
Na dobrą sprawę te już by mogły wejść do piekarnika.
Piekarnik został wcześniej włączony, żeby się nagrzał, a w ilu stopniach pieczemy?
sto osiemdziesiąt.
W stu osiemdziesięciu stopniach. I jak długo mniej więcej?
czterdzieści pięćdziesiąt minut, aż boki od, zaczną odchodzić od, od blaszki.
Od brzegów.
No i dobrze brązowy kolor, żeby był.
Jasne.
Znaczy jak ciasto odstanie od brzegów, no.
Tak wyglądają te wspaniałe makowce.
Które zaraz będę białkować.
Białkujemy i wędrują do piekarnika. Smarujemy białkiem rozrobionym z odrobiną mleka. Dwie, trzy łyżki. Podobnie jak w innym przepisie na tym kanale na smakowite pierniczki. Teraz już tylko czekamy na efekty.
Koniec z pieczeniem. Uwaga, bo gorąco.
Koniec z pieczeniem. Świeżo wyjęte z piekarnika. Wspaniałe, rumiane, tak pachną, że aż ślinka cieknie, po prostu, krótko mówiąc. I oczywiście cieszę się bardzo, że pękły. Nie, to, to się wytnie. Nie pozostaje nic innego jak pogratulować.
Tak.
Gratuluję.
Dziękuję.